Przejrzałem swoje półki w poszukiwaniu czegoś ciekawego i znalazłem to. I jo, jo, z tej strony Szymon Show, a dzisiaj jednym słowem będzie się działo. Także mamy tutaj płyty, y, które no na przykład tutaj mamy na przykład o z dwa tysiące piętnastego roku, ale niektóre to są właśnie y, filmy, niektóre nie, ale tak naprawdę wszystkie mogą być pochowane y, wszędzie i tak naprawdę tak, ta gra może być tą grą. Także tak wygląda sprawa z tymi płytami, co może być trochę no takie dezorientujące, ale ja się postaram tutaj przesegregować gry, które są y, w swoich pudełkach, znaczy w swoich kartonikach y, i gry, które nie są grami, tylko na przykład filmikami. Także widzimy się za chwilę. A, tak w ogóle to chciałbym wam powiedzieć, że te wszystkie, prawie wszystkie gry y, są y, z płatków śniadaniowych, bo kiedyś właśnie w płatkach śniadaniowych dawali takie gry na płytę D V D. Także no myślę, że te gry mogą być takie, no powiedzmy, że w miarę fajne. Na pierwszy ogień wybrałem Angry Birds Breakfast dwa. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Angry Birds, to to są wściekłe ptaki. No ale y, lecimy i po prostu wkładamy tą płytę do mojego laptopa. Dobra, mamy naszą grę przed laptopem. I uwaga, boimy się. Jak wygląda płyta? Aha, zwykła płyta, w której mogę się przejrzeć. I mamy tutaj napis, którego nie widać y, tą stroną do góry. Czyli tą stroną do góry mamy, mamy ją włożyć. Wkładamy ją o tutaj i uwaga, czy coś się stanie? Uwaga. Oj, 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 coś nam tutaj płyta szwankuje, ale postaram się y, odpalić tą grę i widzimy się, jak już ją odpalimy. Okej, jesteśmy już w grze Angry Birds. Jak widzicie, mamy tutaj do wyboru język. Już się boję, słyszycie tą muzyczkę? No właśnie. I tego się najbardziej boję. Po prostu to jest takie Angry Birds, tylko że śniadanie. Wybieram polski i klikam graj. Dobra, mamy tutaj oczywiście jakieś napisy, jak zwykle. I lecimy. Ja tutaj właśnie już poprzechodziłem y, kilka poziomów, ale przejdźmy od pierwszego oczywiście. Mamy tutaj historyjkę. Nasz, y, ten żółty to był chyba Chuck, tak się nazywał. I y, to te trzy, trzy niebieskie podłożyły mu kartonowe mleko, potem on się kapnął, że to jest kartonowe mleko, potem świnki zabrały im płatki i potem oni nakrzyczeli na świnki i świnki odpłynęły i oni teraz i lecą do ataku. Także no, Widzicie, jest ciekawie, jest ciekawie. Ja sobie tutaj obniżę, o tak, żeby było spoko. I spróbujmy walnąć tymi roztrójkami, bo one się tak <laughs> nazywały, nie wiem, nie umiem. O, no i widzicie, dwie świnki za pięćset, pięć tysięcy i za pięć tysięcy punktów.
Ła, rzeczywiście! Ała, to wszystko boli!
Czyli już mamy, u, czternaście tysięcy punktów. Ale dziwne jest granie Angry Birds po polsku, mogłem wybrać po angielsku. Bo to jest naprawdę dziwne, jak się gra. No! Dobra, teraz się uda. Roztrójki. Lecimy. Okej, dobra. I teraz szybcior. No dobra. Dobra. Jeszcze raz. Na spokojnie. Jeszcze raz. Pójdźmy sobie. Czemu ty się na mnie... Dobra, nie wiedziałem, że gry o śniadaniu mogą wywołać takie emocje u ludzi. Ale dobra, jeszcze raz. Na spokojnie. Na początku trzy ptaszki lecą i... No, środkowe. Środkowe rozwaliliśmy świnki. Znowu mi nie chciało kliknąć. O dobra. I teraz lecimy na ostatnią świnkę. Trudne jest w ogóle sterowanie na komputerze, bo jestem przyzwyczajony do grania w Angry Birds na telefonie. Ale dobra, jest! Udało się. I mamy to. I mamy właśnie wszystkie świnki pokonane. Tup, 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 tup. Juhu! Poziom ukończony. Nowy rekord. Dobra. Lecimy dalej. Mamy tutaj następne świnki i mamy dodatkowo grubasa, czyli tego, tego dużego. O! Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj! No nie, no jak mogli się nie trafić, no? Co to jest, no? Dobra, lecisz. No, no, dobrze, T N T, dawaj, świnki, dawaj, świnki, dobrze. Teraz, teraz znowu tym szybciorem. Okej, dobra, i szybko, i bo ja chcę widzieć. Nie, jedna świnka została! Jak to jest możliwe? Przechodzimy do następnej gry. Ja już nie wytrzymam z tą. Nie wiedziałem, że gra o śniadaniu może wywołać takie emocje. Uff, lecimy dalej. Okej, po tej pełnej fascynacji yy, rozgrywce zapraszam Was do następnej gry. Ta gra pójdzie na pierwszy ogień. Yy, wygląda ona tak, mogę się znowu w niej przejrzeć, cześć. Yy, no i lecimy chyba tą stroną do góry. A nie wiem, dwoma chyba można. Wkładamy ją i lecimy do grania. Okej, jak widzicie, jesteśmy już w następnej grze. Sorki, że nie widać kamerki, ale akurat tak wyszło, no po prostu, yy, bo teraz yy, jakby muszę siedzieć przy laptopie. Yy, nieważne, bo wcześniej sterowałem tylko myszką, a teraz muszę sterować jeszcze yy, przyciskami i tak dalej. W ogóle tutaj się steruje strzałkami, jakby nie można było sobie ustawić, wiecie, że W A S D, bo jestem przyzwyczajony do W A S D, no ale dobra, Wybrałem sobie taki strój, czyli kask i yy, wszystko komponuje się oczywiście bardzo ładnie, specjalnie takie coś wybrałem. Yy, no i lecimy. Po prostu tak mnie już to denerwuje, że, że wiecie, że nie wolno, nie można sterować wsadem, bo się nie da, tylko trzeba sterować strzałkami. No ale dobra, lecimy. Yy... Wow, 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 ale tu się dziwnie steruje. Ej, powiem wam, że to jest takie trudne. Okej, lecimy. Zium, do góry! Wyskakujemy, złapaliśmy jakiś... My łapiemy w ogóle znaczek Hot Wheelsa, nie. Nie tu. Halo, ja chcę zakręcić. O, no nie! Dobra, okej. Lecimy. Boom! Okej. Skręcamy. A!
Ale urwał! Ale to było dobre!
Co to jest? Ej, co tu się dzieje? Dobra. Tutaj mamy w lewym dolnym rogu, jak widzicie, mapkę. Taką, żeby wiecie, żeby wiedzieć, gdzie się jedzie, ale to jest po prostu grafika taka, że naprawdę grafika i jeszcze sterowanie jest do bani, po prostu wow, ale to jest... Nie da się tego robić. No, widzicie to? Widzicie to? Co to jest? No! Co tu się dzieje? Czemu ja nie mogę tędy jechać? Dobra, lecimy. Ojej, oj. Uhu. Ale ciekawa gra, nie? Bardzo ciekawa. Mnie też bardzo ciekawi. Ej, czy ja w dobrą stronę jadę? Czy ja wracam? <laughs> Czy ja w dobrą stronę jadę? Ja nie wiem, czy ja w dobrą stronę jadę. No czemu nie mogę teraz jechać? No co się tu dzieje, no? Ech, dobra, przejdźmy do następnej gry, po prostu... Ja nie wiem, jak ja mogłem kiedyś w to grać. No bo tak, ja kiedyś w to grałem. I cały czas, całymi dniami w sumie spędzałem na tych grach. Coś tam pamiętam, no ale... Ajajaj, to jest porażka. Następną grą jest podwójna gra, czyli Władca Pierścieni i Batman dwa. Yy, tutaj to jest akurat demo, bo dostałem, w sumie nie wiem skąd ją dostałem, ale po prostu mam wersja demonstracyjna na komputery P C, jak widzi, jak widzicie. Także wkładam to, już włożyłem w sumie i lecimy znowu do świata gier. Oj, już się boję tej gry. Jak widać, nie pogramy sobie, ponieważ komputer nie raczy mi zainstalować tej gry. Mm, nie wiem, co po prostu powiedzieć. To jest takie... Oh, uspokójmy się.
Przejdźmy do następnej gry. I ostatnia płyta na dziś, może i lepiej, to jest Lego Ninjago, ale to nie jest gra Lego Ninjago, tylko jakaś inna w ogóle płyta, bo tak to byłaby nadrukowana. Znowu się mogę w niej przejrzeć. No i to w sumie jest tą stroną do góry, także może ją włóżmy i zobaczmy, co się będzie działo. Bo nie wiem szczerze, co to jest za gra. Znowu się spotykamy. Oj, teraz już jestem zdenerwowany na maksa. Lecimy. Czemu? Czemu on mi spuszcza jajko? O co chodzi? Czemu on... Następny ptak. A! Czemu? Nie! Dobra, teraz mi się uda. Lecimy. Co się dzieje? A! Dobra, kończymy ten odcinek. Ja już nie mogę z tym wytrzymać. Dobra, jeżeli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie oczywiście łapkę w górę jak zwykle. No i w sumie to, to by było na tyle. Mam nadzieję, że płyty wam się podobały. Ja myślę, że już więcej lepiej dla mojego zdrowia, żebym nie nagrywał takich odcinków, ale jak wam się podobały, to y, możecie napisać w komentarzu, czy wam się podobały, czy nie, bo wtedy to zależy od tego, czy będę nagrywał więcej takich odcinków. No, jest to dla mnie duży stres, ale mam nadzieję, że dla was fajnie się to oglądało. Także subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Cześć!